Hej! <laughs> O Boże, jaki ja mam głos. E, tak jak wiecie, jestem trochę jeszcze przeziębiona, w sensie jakby <clears throat> jeszcze trochę mam coś z gardłem. Mm, moja twarz odwdzięczyła mi się pryszczami po tym wyjeździe. Um, ale nie o tym. Chciałabym wam powiedzieć, że Ala jeszcze śpi. Jak zawsze. Ale dzisiaj jest już po dziewiątej. Na ósmą miałam premierę filmu z Warszawy. Natomiast na nim nie wstałam, więc jakby nawet nie wiem, czy było dużo osób. I, i chyba nie było dużo osób, bo widziałam statystyki, to tak średnio one <laughs> wyglądają. Tak poza tym to stwierdziłam, że zrobię śniadanko, a wczoraj mówiła, że zjadłabym naleśniki albo najlepiej pankejki, więc spróbujemy zrobić wegańskie pankejki. Jeszcze nigdy nie robiłam wegańskich pankejków, ale mm, widziałam, że w e-booku ulubionym Anny Sudoł, który posiadam i często gotuję z tych e-booków, jest przepis w tym albo w lekkim, nie wiem, w którymś na pewno pamiętam, że był przepis na pankejki, więc spróbuję dzisiaj zrobić. Mam na przykład aquafabę z ostatniej ciecierzycy, bo wydaje mi się, że ona się przyda, więc cieszę się, że sobie ją zostawiłam. Planowałam zrobić z niej wegańską bezę, żeby po prostu jej nie e, wylać, mm, ale wydaje mi się, że właśnie w tych pankejkach również ona jest potrzebna, e, więc dobra. Mm, zabieram się za gotowanie i zobaczycie, czy mi wyszły, czy nie. A ja robię tutaj pancake'i e, i tutaj możecie zobaczyć moją ekipę pomocniczą. Hej, witam Was <clears throat> na spacerku. Chyba rano się witałam w sumie, więc, więc kontynuuję, a nie witam w nowym vlogu. E, Roch tam biega z Alą i Leonem. Byliśmy przed chwilą w Rossmannie. Ja kupiłam pieluchy biodegradowalne, bo Olga mi je poleciła. Um, I nawet były w sumie wielorazówki, ale ja tak nie do końca jestem pewna, czy opłaca mi się kupować tak drogie pieluchy na tak krótki okres, bo powoli staramy się odpieluchowywać z Rochem. E, już tam widziałam, że nas hejtujecie, że, że Roch jeszcze chodzi w pieluszce, ale on jeszcze nie jest aż taki duży, jakby się mogło wydawać. E, <laughs> w sensie naprawdę ma półtora roku, więc jeszcze ma troszkę czasu na to, żeby oduczyć się korzystania z pieluszek. Po prostu no najwyraźniej nie jest jeszcze na to gotowy. Więc tak, kupiłam pieluchy biodegradowalne, żeby trochę mniej mnie serce bolało. Wiem, że na przykład drugie dziecko na pewno bym wielopieluchowała, natomiast przy Rochu był taki problem, że po prostu um, wiedziałam, że z Rochem często będzie zostawać moja mama, niania e, lub tata Rocha e, i oni powiedzieli, że nie chcą e, wielu, wielopieluchować Rocha, że według nich będzie to trudne i, i ja jakby mocno nie naciskałam, e, ale wiem, że gdybym miała drugie dziecko, to bym na pewno wielu, wielopieluchowała, bo często o to pytacie. E, na ten moment wahałam się e, przeprowadzając, czy nie kupić pieluch wielorazowych i właśnie nie przerzucić się na wielorazowe, Na ten okres odpieluchowywania, ale obejrzałam film Jagody i stwierdziłam, że to jest dość duży wydatek i nie jestem też do końca tego do tego przekonana, bo mm, również nie wiem, jak będzie właśnie, jak pójdę do szkoły. Um, co ja chciałam jeszcze powiedzieć? A, wiem, co chciałam jeszcze powiedzieć. Kupiliśmy również konia za trzydzieści złotych. O, on jest trzy plus w ogóle. E, nie, bo wiecie co, jak wybierałam te pieluchy, bo nie mogłam znaleźć na nich informacji, czy są na pewno biodegradowalne, bo Olga mi tak powiedziała, ale nie byłam pewna. E, I czytałam to, to opakowanie. No i w tym momencie Rok wyszedł sobie z wózka i poszedł po konia. Więc y, kupiliśmy konia, ale już interesowanie koniem się skończyło. Um, tak poza tym to co chciałam wam powiedzieć. A wiem, co chciałam wam powiedzieć. Niedawno wrzuciłam vloga z Warszawy mm, i widziałam, że mm, dużo osób się tam oburzyło, że zrobiłam zakupy w Primarku lub że chodziłam w maseczce jednorazowej. Więc e, to również myślę, że sprostuję, jak już tak się tłumaczę tutaj. E, I Ala nawet...
Ja się tu zatrzymać, bo on tak.
Dobrze. Ala powiedziała, że w, mo- w mojej szafie jest mało rzeczy i ja naprawdę, ja nie mam wielu rzeczy. E, większość mojej szafy mm, w sumie to jest lumpex albo rzeczy z drugiej ręki, na przykład kupione na Vinted. Dzisiaj mam outfit y, z lumpa w całości. Chociaż nie, bo mam fansy. To jednak nie w całości. <laughs> E, no ale na przykład mam tą koszulkę z lumpeksu. Mm, mam wiele ciuchów właśnie po kimś, em, kupionych na Vinted i to nie jest tak, że ja cały czas coś kupuję. Ostatnio po prostu były wyprzedaże oraz wyjazd z moimi znajomymi i musiałam sobie kupić takie letnie rzeczy, bo takich nie miałam, a lumpeksy były, jak wiecie, zamknięte. Więc po prostu wypadło na sieciówki. W Primarku również kupiłam w sumie tylko jedną rzecz dla siebie i była to bluza, której długo szukałam, ponieważ bardzo długo chciałam mieć taką różową bluzę. I akurat tam była ostatnia sztuka czegoś, co od dawna szukałam, szukałam tego przez internet i tak dalej i nie, nigdzie nie mogłam znaleźć takiego odcienia, więc po prostu kupiłam, bo wiedziałam, że będę to nosić i że mi się to przyda. E, staram się nie być... E, znaczy wydaje mi się, że, że już trochę wyrosłam z takiego zakupoholizmu, bo kiedyś rzeczywiście mogłam na każdych zakupach coś kupić, teraz raczej staram się naprawdę ograniczać. E, I tak, rzeczywiście ostatnio kupiłam wiele rzeczy w sieciówkach, natomiast miałam jakby powody swoje do tego. Um, ale myślę, że już wracam powoli do mm, mojego pro-eko e, życia. I tak, co do maseczki, to po prostu jak byłam u Olgi, to zgubiłam moje wielorazowe maseczki um, i wzięłam jednorazową, bo taką miałam akurat w torebce. Um, ale też ją zgubiłam później w pociągu i w autobusie już nie miałam, więc e, moje zapominalstwo trochę przeszkadza w byciu eko. Natomiast ja w tej jednorazowej maseczce przechodziłam cały wyjazd, więc jakby w sumie nie była jednorazowa. <laughs> To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że e, komuś Komuś rozjaśniłam tą sytuację i do zobaczenia później. Roch znalazł w Ali wózku tubki i Boże, dawno nie widziałam takiego szczęścia. Bieg przez kałużę! Roch, latarnik. Ale właśnie pojechała. Mm, powiedziała do zobaczenia niedługo, jutro pewnie. <laughs> Bo my się ostatnio tak często widzimy, znaczy cały czas się w sumie często widzimy, że no, mm, że może i jutro albo pojutrze się spotkamy. Ja teraz sobie nałożę chyba maseczkę i odezwę się do Was później. Ogólnie jest tak brzydka pogoda. Mieliśmy dzisiaj z Rosiulem jechać do Gdyni. Zjem sobie pancake'i, które zrobiłam na śniadanko, bo zostały. Um, mieliśmy jechać z Rosiulem do Gdyni, spotkać się z moją przyjaciółką, no ale jest tak brzydko, że po prostu sobie odpuszczamy. E, I pojedziemy jutro. Patrzcie, jak ładnie wyglądają. Nie dokończyłam zdania. Mieliśmy wczoraj jechać do, mm, do Gdyni, spotkać się z moją przyjaciółką, ale była brzydka pogoda, dzisiaj też jest brzydka pogoda i ja się tak średnio czułam, więc nie pojechaliśmy. E, chciałabym Wam jeszcze na koniec powiedzieć, że od września widzimy się trzy razy w tygodniu w filmach, w poniedziałki i piątki we vlogach, natomiast w środy w takich mówionych filmach. Ostatnio napisałam Wam to we vlogu mm, ostatnim w sierpniu, ale nie wszyscy czytają opisy, więc e, myślę, że po prostu jeszcze raz tutaj powiem. Um, no i to byłoby na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam na Instagrama i buziaki. Pa!